Hej, dzisiaj w tych pięknych okolicznościach przyrody chciałbym z Wami trochę pomówić, jak mogłyby wyglądać nasze miasta w przyszłości, jeśli chodzi o energetykę. No bo chyba wszyscy musimy się zgodzić, że jedna duża elektrownia, na przykład na całe województwo, nie jest dobrym pomysłem. Może ulec atakowi hakerskiemu, może ulec wielu nieprzyjemnym różnym zdarzeniom. No i co wtedy? No i wtedy na przykład 1,5 miliona ludzi z dnia na dzień jest odciętych od prądu, więc jak widzicie, tą energetykę trzeba zmodernizować. I ja tu przygotowałem kilka takich swoich własnych idei, swoich pomysłów, jak mogłyby wyglądać właśnie pod kątem energetycznym nasze miasta w przyszłości. Dzisiaj mówimy o energetyce, więc przede wszystkim ciekawy wynalazek, który mógłby zacząć produkować nam w miastach znacznej ilości energii, to są perowskity. Czym są perowskity? To jest generalnie taki minerał, który występuje w naturze, tylko że po nieznacznym przekształceniu go w laboratorium na strukturę krystaliczną, okazuje się, że może być czymś w rodzaju panelu fotowoltaicznego. Co więcej, bardziej wydajnego i tańszego w produkcji. Mamy linię produkcyjną tego materiału o nazwie perowskity właśnie w Polsce, we Wrocławiu. Olga Milinkiewicz jako praktycznie jedna z pierwszych osób na świecie wymyśliła, że te perowskity mogą być właściwie dobrym pomysłem i zaczęła rozwijać tą technologię. Ale nie chcę tutaj rozmawiać o Oldze Milinkiewicz, tylko o samych perowskitach. Okazuje się, że już są zainstalowane na wieżowcu Spark. Co ciekawe, można je nakładać pod postacią farby, czyli takiego tuszu właściwie atramentowego, który po prostu nadal będzie w stanie efektywnie produkować energię i nie będzie nawet zasłaniał powierzchni, na którą jest nałożony. Na przykład na szybach, jak są perowskity, nie widać ich, nie widać, że są na tych szybach. Są elastyczne, cienkie, przezroczyste oraz lekkie. I generalnie jeśli zaczęlibyśmy je produkować na szeroką skalę, one mogłyby być znacznie tańsze niż krzemowe, tradycyjne teraz panele fotowoltaiczne, które mamy teraz. Możemy je zamontować dosłownie wszędzie, na szybie, na elewacjach budynków. Olga Milinkiewicz, właśnie producentka tej technologii w Polsce, powiedziała na przykład, że jeden z jej inwestorów chciał na swoją górską wyprawę perowskity sobie przyszyć do plecaka jako taką nakładkę, która będzie mu ładowała telefon i powerbank, i się okazało, że to jest świetny pomysł, że to się sprawdziło. Więc to jest taki dowód, jak bardzo wydajne są te urządzenia. No dobrze, ale ktoś powie, że mamy już tą energię z tych perowskitów, są wydajne, no i spoko, no ale co z tego, jak to są wciąż struktury fotowoltaiczne i mogą czerpać energię najwydajniej tylko wtedy, gdy jest pełno słońce. No i co na przykład nocą, gdy zużycie tej energii jest największe właściwie. No to w takim razie trzeba tą energię jakoś magazynować. Ponieważ według mnie akumulatory są bardzo kiepskim rozwiązaniem, no bo komponenty trzeba wydobywać praktycznie z kilku kontynentów. Kobalt jest w Afryce Równikowej, Jest to bardzo niestabilny politycznie rejon, różne wojny i tak dalej, wojny domowe. Dlatego raczej nie chciałbym się uzależniać od tego rejonu, że tam musimy akurat wydobywać komponenty, żeby móc w ogóle przechowywać energię. Poza tym produkcja akumulatorów jest bardzo, bardzo kosztowna, dlatego myślę, że rozwiązaniem mógłby być wodór. Tylko co z tym wodorem właśnie? Okazuje się, że Niemcy chcą do roku 2050 zatrudnić aż 500 000 ludzi w przemyśle wodorowym. To nie jest mało. I myślę, że skoro piąta, bodajże, chyba tak, największa gospodarka na świecie tak bardzo traktuje na serio ten pomysł, mogę w tym miejscu wspomnieć, że na przykład 1 kg wodoru wystarcza, żeby przejechać aż 200 km samochodem. No i możemy ten 1 kg wodoru, jeśli już wyprodukujemy, odsprzedać do innych krajów za cenę 10 euro za litr. No i wychodzi, że przejechanie 200 km na wodorze, a nawet mniejszych odległości, bo to jest po prostu proporcjonalne, jest praktycznie o 2 razy tańsze niż benzyna. Oczywiście benzyna jest również opodatkowana różnymi podatkami, ale co nie zmienia faktu, że jest po prostu to 2 razy tańsze. I na przykład wiatrak o mocy 1 MW, czy cokolwiek, na przykład instalacja fotowoltaiczna o mocy 1 MW może wyprodukować 200 kg wodoru w ciągu doby. Czyli proszę to policzyć. 200 kg to jest 2000 euro zysku w ciągu doby. Czyli na przykład wiatrak zwróciłby się w 6 lat, jeśli produkowalibyśmy właśnie w ten sposób energię. No dobrze, ale wyprodukowaliśmy wodór i co dalej? Mamy ten wodór gdzieś zmagazynowany. O tym, jak go będziemy magazynować, jeszcze zaraz powiem. Jednak jak go z powrotem przekształcić w energię elektryczną, której przecież potrzebujemy? Chodzi o ogniwa wodorowe. Czym jest ogniwo wodorowe? Bo normalnie wodór oczywiście może się spalić z tlenem normalnie i wtedy powstaje tam ciepło, ogień, ale ta reakcja jest niezbyt skuteczna, również może być głośna, jeśli będziemy mieć tego typu reaktory. Dlatego naukowcy wymyślili coś takiego, co się nazywa ogniwo wodorowe. I to jest po prostu cicha metoda, w wyniku której nie spala się właśnie wodór z tlenem, tylko również dochodzi do reakcji wodoru z tlenem, ale to jest zupełnie inna reakcja niż spalanie. Oczywiście linka wklejam w opisie, jakby ktoś się bardziej zainteresował, jak działa ogniwo wodorowe. No i oczywiście na przykład wodór, tak jak w akumulatorach, nie traci się energię, jeśli nic z nią nie robimy. Wystarczy po prostu zostawić ten wodór w jakimś tam pojemniku i może sobie wisieć nawet 10 lat pod sufitem i nie straci swojej wartości energetycznej, oczywiście jeśli pojemnik jest zrobiony dobrze. No i teraz, gdzie byśmy mogli magazynować takie ilości wodoru? Te nadwyżki, których będziemy używać wtedy, kiedy na przykład perowskity nie będą tak skutecznie produkować energii elektrycznej.
Okazuje się, że naukowcy, a właściwie inżynierzy wymyślili coś takiego jak podziemne kawerny. Okazało się, że pod ziemią, jeśli wykujemy pustą przestrzeń w skałach, wodór nie ucieka z niej, tylko po prostu zostaje tam zmagazynowany i może tam siedzieć nawet kilka lat. Nie trzeba właśnie robić specjalnej infrastruktury, budować jakichś betonowych, wielkich komór, żeby magazynować ten wodór, tylko wystarczy po prostu wykuć jakimś sposobem, na przykład, nie wiem, czy materiały wybuchowe w tym przypadku by się sprawdziły, podziemne kawerny, czyli puste przestrzenie w skałach pod ziemią. Jeśli dyskutujemy o magazynowaniu wodoru, często odzywają się głosy, że jest łatwopalny, wybuchowy, że ogólnie nie powinno się go tak magazynować w taki sposób. No ale co się okazuje, że to jest przede wszystkim bardzo lekki gaz, że wystarczy, że jak się zacznie na przykład gdzieś uszczelniać i nawet spalać, to w ekstremalnie szybkim tempie ucieka do atmosfery. To nie jest tak, jak się ludziom wydaje, że nagle wszystko wybuchnie i się skończy. Po prostu nawet jakby było jakieś uszkodzenie, to ten wodór w ekstremalnie szybkim tempie ucieka nam do atmosfery, a z atmosfery do kosmosu, bo nie wiem, czy wiedzieliście, ale każdego roku miliardy ton wodoru uciekają nam w kosmos. Innym sposobem magazynowania wodoru, jaki znalazłem, to magazynowanie go pod postacią związków chemicznych, przede wszystkim wodorki metali. Najbardziej poznanym wodorkiem metali jest oczywiście wodorek magnezu i czytałem o Power Paste, czyli to jest taka pasta wodorowa, która właśnie powstaje, gdy pod wpływem wysokiego ciśnienia i wysokiej temperatury złączy się wodór z magnezem. No i okazuje się, że taka pasta wodorowa może być 10 razy bardziej energetyczna od zwykłego paliwa. Także jeśli na przykład znaleźlibyśmy dobry sposób, żeby pozyskiwać na nowo tą energię, bo wodór z magnezem się spalił, przecież zarówno wodór, jak i magnez to są materiały palne, więc nie wiem, czy naukowcy chcieliby oddzielać na nowo ten wodór, bo oczywiście takie głosy też się pojawiają, że spoko, magazynujemy z innymi pierwiastkami, ale później na przykład za pomocą temperatury pozyskujemy ten wodór ponownie. No ale oczywiście w tym miejscu należy poruszyć temat strat, które pojawiają się przy produkcji wodoru. No bo jak wiemy, elektrolizę najprościej przeprowadzić, wkładając do wody dwa druciki od baterii, jeden z ujemnego, drugi z dodatniego. No i w wyniku tej elektrolizy wody pojawia się wodór oraz tlen. No niestety jest to proces niewydajny, czyli to oznacza, że nie całe 100% energii, które włożymy w tą elektrolizę, zmieni się w wodór. I zazwyczaj jest to sprawność na poziomie 60%, co oznacza, że po prostu 40% tej energii tracimy i tylko 60% tej sprawności udało się na razie uzyskać w elektrolizerach komercyjnych.
Kolejne straty pojawiają się przy magazynowaniu tego czegoś, bo się okazuje, że magazynowanie na nowo pochłania nam 20% energii, bo to oczywiście trzeba sprężyć lub złożyć z innymi pierwiastkami w związki chemiczne. Oczywiście nie należy też zapomnieć o stracie, która pojawia się w silniku, czyli w samym procesie wytwarzania już energii, na przykład w samochodzie z ogniwa wodorowego, które po prostu jest dalej przekazywane do silnika elektrycznego. Gdyż jak wiemy, samochody, które obecnie jeżdżą na wodór, nie działają tak jak zwyczajne, tylko to jest właściwie mikroelektrownia, w której z ogniwa wodorowego jest wytwarzany prąd elektryczny, który później zasila silnik elektryczny. Także to już tyle na dziś. Wybaczcie, że nie było to jakieś perfekcyjne. Dopiero się uczę YouTube'a. Może będzie lepiej. Cześć!